F C Barcelona, po triumfie trzy i dwa dziesiąte nad Realem Madryt w finale Pucharu Króla dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na La Cartuję w Sewilli, zdobyła drugie trofeum po Superpucharze Hiszpanii pięć dwa z Realem i szykuje się do półfinału Ligi Mistrzów z Interem Mediolan trzydziestego kwietnia i szóstego maja. Walcząc o tryplet obok Mistrzostwa La Ligi, gdzie ma cztery punkty przewagi nad Realem siedemdziesiąt sześć punktów. Robert Lewandowski, z urazem mięśnia półścięgnistego, opuścił finał i, jak donosi Javi Miguel z A S A, prawdopodobnie nie zagra w obu meczach z Interem oraz z Realem Valladolid trzeciego maja, ale powinien wrócić na ligowe El Clasico jedenastego maja, które może przesądzić o tytule i koronie króla strzelców La Ligi, gdzie Polak dwadzieścia pięć goli rywalizuje z Kylianem Mbappé. Wojciech Szczęsny, filar z trzynastu czystymi kontami, błyszczał w finale, ale powrót Ter Stegena i plotki o Joanie Garci z Espanyolu komplikują jego przyszłość. Czy Lewandowski poprowadzi Barcę do rekordu czterech wygranych El Clasico i trypletu? Oto kulisy przygotowań, powrotu Polaka i starcia z Interem. Barca dominowała w El Clasico, po cztery przecinek zero w lidze i pięć i dwa dziesiątych w Superpucharze, w finale Pucharu Króla prowadziła po golu Pedriego szesnaście minuta, asysta Yamala, ale Real wyrównał Mbappé, siedemdziesiąta minuta, i objął prowadzenie Tchouaméni. Ferran Torres wyrównał dwa dwa, osiemdziesiątej czwartej minuta, a Koundé strzelił w dogrywce trzy dwa. Zwycięstwo w majowym El Clasico może wyrównać rekord z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, cztery wygrane w sezonie, jak za Maredyni. Lewandowski, z czterdziestu golami w czterdziestu ośmiu meczach, dwadzieścia pięć w La Lidze, jedenaście w L M, nie strzelił setnego gola dla Barki w Celcie dziewięćdziesiąt dziewięć, Sport sześć dziesięć, brak precyzji. Komunikat Barki dwudziestego kwietnia potwierdza uraz, a Miguel szacuje powrót na jedenastego maja. Mundo Deportivo uspokaja, Barca wygrała trzynaście z czternastu meczów bez Lewego od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szczęsny w T V P Sport ujawnił, rekonwalescencja Lewego przebiega sprawnie. W Pucharze Króla trzy gole, niósł trofeum do autobusu, podbijając sieć. W L M rywalizuje o koronę strzelców z Rafinhą dwanaście goli, Lewy jedenaście przecinek. Szczęsny, z trzynastu czystymi kontami w dwudziestu pięciu meczach, był filarem parady w finale Sport, bohater i z Mallorcą Sport siedemdziesiątych, odbudowały go po błędach z B V B, karny i Celtą gol na jeden i jedną dziesiątą, gol kropka com cztery dziesiąte.
Uraz palca, Kanal, Sport i powrót Ter Stegena, kadra, Sport, na ławce, nie złamały zaufania Flicka as Juan Jimenez, Szczęsny gra z Interem. Deco dla Daźń, Wojtek zostaje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Sport przewiduje, że Inaki Pena odejdzie latem dziesięć milionów euro, a w sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Ter Stegen będzie numerem jeden, Szczęsny drugim bramkarzem. Relevo donosi o zainteresowaniu Joanem Garcią z Espanyolu sto dwadzieścia interwencji, klauzula trzydzieści milionów euro, ale finanse Barki, potrzeba pięćdziesięciu i sześćdziesięciu setnych miliona euro zysku, komplikują transfer. Marca ujawnia, że Laporta oprze kampanię wyborczą dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na transferze Juliana Alvareza dwadzieścia siedem goli dla Atletico, widząc w nim następcę Lewego kontrakt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Flick przedłużył kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Sky Sport, odrzucając dłuższą umowę. Inter, po porażkach z Bologną, Romą i Milanem zero pięć, odzyskał Zielińskiego, Zalewskiego i Thurama siedemnaście goli, dziewięć asyst, ale Pavard nie zagra. Skandal z biletami, atak Realu na sędziego Ricardo de Burgosa Bengoetxie i napięcia z Tebasem podgrzały atmosferę. Mundo Deportivo reflektuje, Szczęsny gotowy na Inter, Lewy wraca na klasyk. Kibice na portalu X, Wojtek, zatrzymaj Thurama. Lewy, setka z Realem. Inter trzydziestego kwietnia, dwudziesty jeden przecinek zero zero i El Clasico jedenastego maja, zweryfikują Interia Sport zrelacjonuje, czy Barca zdobędzie tryplet i rekord z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.